Pierwsze obrazy obrotowe namalowałem kilka lat temu. Miały one kształt okrągły i były jak gdyby zupełnie sprzeczne z moją teorią kwadrystyczną. Były stworzone z wyciętych z tektury kół i miały centralny punkt, który miał służyć do zawieszenia obrazu i obracania go. Traktowałem to wtedy jako zwykły eksperyment i po miesiącu czasu zarzuciłem to, wracając do swoich tradycyjnych kwadratowych form. Jednak po jakimś czasie odwiedził mnie belgijski menadżer Pierre-Michel Zalewski, który był organizatorem mojej pierwszej wystawy w Brukseli 10 lat temu i pokazywałem mu różne swoje obrazy i w pewnym momencie przypomniało mi się również o tych obrotowych. Wyciągnąłem je z jakiegoś tam zakamarka, pokazałem mu i to się bardzo spodobało. Twierdził, że to jest całkiem coś nowego i że powinienem iść dalej w tym kierunku. Mimo to długi czas nie wracałem. Jednak rok temu, dokładnie rok temu, wysłałem kilka takich obrazów na konkurs Moje Miasto do Gdańska, organizowany przez panią Marią Borkowską-Flisek. I właśnie te obrazy pod tytułem Zakręcona Gdynia zdobyły tam nagrodę. I to było dla mnie jak gdyby bardzo nobilitujące i wtedy powróciłem do swojego kwadryzmu obrotowego.
There's a feeling I get when I look to the west, and my spirit is crying for leaving. In my thoughts I have seen rings of smoke through the trees and the voices of those who stand looking.
Powrót do malarstwa wirującego, obrotowego, czy jak go tam nazwiemy, wyglądał tym razem trochę inaczej. Zrezygnowałem z wycinania kół. Nie miałem narzędzi do tego. Poza tym stwierdziłem, że nie jest to konieczne. Że można taką scenę obrotową przedstawić też na formach kwadratowych, prostokątnych i dowolnych innych. Najważniejsze było zachowanie perspektywy rotacyjnej umożliwiającej obracanie. Namalowane obrazy fotografowałem, po czym wstawiałem do komputera i wykonywałem animację w formacie GIF, dzięki czemu uzyskiwałem efekt, o jaki mi chodziło. W ten sposób tworzyłem kilka miesięcy. Aż wreszcie w październiku ubiegłego roku odbyła się premierowa wystawa obrazów obrotowych w Druskiennikach na Litwie. Było to w październiku i sam osobiście brałem udział w tej pięknej imprezie. Czy ta wystawa odniosła sukces komercyjny? Z pewnością nie. Zresztą nawet tego nie oczekiwałem, wiedząc, jak ciężko przebijają się takie totalne nowinki. Ale wierzę w to, że świat zrozumie moje powołanie, choć jak to w takich sytuacjach bywa, może minąć wiele, wiele lat.
There are two paths you can go by, but in the long run, and there's still time to change the road you're on. And it makes me wonder, your head is humming and it won't go, in case you don't know. The piper's calling you to join him. Dear lady, can you hear the wind blow?
Pierwsza część zadania została już więc wykonana. Dzięki możliwościom technicznym obrazy kręcą się w komputerze i w internecie. Ale to jeszcze nie wszystko. Najważniejsze, żeby realne, prawdziwe obrazy wirowały w takim tempie umożliwiającym dokładne obejrzenie obrazu. I ta część zadania jest najtrudniejsza, bo wymaga stworzenia jakiegoś specjalnego takiego mechanizmu, I do każdego takiego obrazu konieczny jest silnik. No to jest też kosztowne zadanie. Lub stworzenie jakiegoś takiego urządzenia, które można byłoby wykorzystać. Na przykład jeden z moich znajomych wykonał, o tutaj ja tutaj zaprezentuję taki prototyp, ja to nazwałem Picture Player. I to urządzenie rzeczywiście, chociaż trochę prymitywne, dawało ten efekt taki wstępny, że obrazy się kręciły, ale trochę za szybko i krzywo spadały, także to było trochę niedoskonałe. Tak więc no akurat ta część zadania jest jeszcze do zrobienia i jeżeli uda mi się pokonać ten etap, to kwadryzm obrotowy ruszy całą parą naprzód.
And she's buying a stairway to heaven.